Zaczynamy program Gościniec Radia Września, a dzisiaj na naszej antenie o bardzo fajnej akcji, którą robią dwaj bracia, założyciele Motomisji we Wrześni, Damian Pawłowski, dzień dobry, cześć.
Cześć, witam.
Tomek Pawłowski, cześć.
Witam serdecznie.
dziesiątego grudnia zamierzacie znowu zimą wyjechać na motocyklach i to nie tylko wy. Po co? Dlaczego?
Nasz cel akcji powstał w zeszłym roku. W sumie mieliśmy takie dosyć większe zebranie. Zrobiliśmy to na rynku, a geneza całego powstania zaczęła się od tego z racji, iż ja jeżdżę, że tak powiem, całorocznie. Poprzednie zimy były dosyć łaskawe, to zawsze na Mikołaja robiłem taką akcję, że jeździłem po znajomych yy, i odwiedzałem ich dzieciaki w stroju Mikołaja na motocyklu.
Jeździłeś zielonym motocyklem w stroju Mikołaja.
Dokładnie. Zielony, wcześniej miałem też inne Yamahę, miałem też wcześniej tą Yamahą, też jeździłem i zawsze rozdawałem cukierki. Z roku na rok coraz większa ekipa się robiła, także potem już e, trzy, trzy lata temu yy, wyglądało to tak, że od godziny siódmej jak wystartowałem, to wróciłem o godzinie dziewiętnastej. <laughs> No i z racji tego, że no po prostu już Mikołaj <laughs> nie był w stanie się rozstroić, to stwierdziliśmy, że robimy taką akcję na wrzesińskim rynku, żeby każdy, kto chce, mógł przyjść, poczęstował się cukierkiem, zobaczył nasze motocykle, zobaczył Mikołaj w stroju, e, porobił sobie jakieś fotki, żeby było miło, fajnie, trochę hałasu oczywiście też wiadomo narobić, więc
Tomek, trzeba było ciebie namawiać długo do tego, żeby wziąć udział w tej akcji?
No ja nie jestem tak ciep- zimnolubny jak Damian, <laughs> bardziej ciepłolubny. Chociaż no, ta akcja w zeszłym roku bardzo fajnie wyszła, sprawiła dużo fanu, a to głównie o to chodzi. Więc nie, nie trzeba było mnie namawiać. Muszę przyznać, że no, w innych miastach fajnie to wychodzi, u nas też to fajnie wyszło, więc mam nadzieję, że i teraz zachęcimy motocyklistów lokalnych i tych, którzy trochę dalej do nas mają, żeby też wpaść, pokazać się na swoich motocyklach, bo wiemy, ile po prostu radości sprawiamy dzieciom, kiedy no, mogą przyjść, pokręcić manetką, usiąść, zrobić sobie zdjęcie, a przy okazji i coś słodkiego dostaną, więc myślę, że warto.
Utworzyliście wydarzenie na Facebooku, Moto Mikołaje, na profilu Motomisji. Ilu użytkowników już kliknęło, że weźmie udział, kojarzycie?
E, Około dwieście, dwieście motocyklistów, znaczy motocyklistów i oczywiście ludzi.
Li, li, liczycie, że dwieście maszyn pojawi się we Wrześni?
A. Liczymy, że nie, <laughs> bo byśmy trochę sparaliżowali rynek, ale no myślę, że na pewno kilkunastu nas będzie, może kilkudziesięciu.
nie, wszystko też, wszystko też od aury zależy, nie? No w zeszłym roku akurat się tak trafiło, że e, niestety no, spadł śnieg w ten dzień, w którym mieliśmy zaplanowany przyjazd.
Ale zdjęcie widziałem, że sobie zrobiłeś na motocyklu. Jeździłeś tego dnia.
Tak, jeździliśmy dokładnie. No było nas kilku wtedy, więc no myślę, że w tym roku też się uda.
Nie ma co się oszukiwać, wiadomo, że no, słoneczka pewnie nie będzie, nie będzie dwudziestu stopni, będzie zimno, no ale będzie fajnie, będzie atmosfera, więc myślę, że warto.
Chłopaki, dosiadacie sportowych maszyn, które mają dużą moc. Opony są bardziej przystosowane, no może nie torowe, ale raczej takie nie na zimę, jeśli chodzi o motocykl.
To, to nie jest zbyt niebezpieczne, żeby poruszać się na dwóch kółkach? No przecież pod manetką masz, nie wiem, sto pięćdziesiąt koni, tak?
No powiem szczerze, no jest to niebezpieczne, ale oczywiście trzeba być, mieć wyobraźnię, trzeba liczyć się z tym, że gdzieniegdzie w zacienionych miejscach może być, że tak powiem, jakiś szron, czy, czy jakiś tam piasek, no bo wiadomo, teraz okres zimowy, więc piasek też może się pojawić, ale jeżdżąc delikatnie, akurat mam motocykl taki, który ma kontrolę trakcji też, więc no czasami to się włącza, pomaga, no ale jak mówię, no już bodajże dziewiąta zima, którą jeżdżę na motocyklu z przerwą nie dłuższą niż trzy tygodnie, więc no jak widać jestem tutaj, jestem cały, nigdy mi odpukać się nic nie wydarzyło, mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Tomek, ty którą zimę by, byś jeździł w takim razie?
W zimę to w sumie lat jeżdżę wiele, bo to kilkanaście, jednak no ja zimą raczej staram się nie wyjeżdżać. Tak jak wspomniałeś, jednak opony motocyklowe no, są przystosowane do innych warunków. Jednak raz na jakiś czas można wyjechać, a myślę, że ta akcja na tyle jest sympatyczna, że tym bardziej warto. Oczywiście z wyobraźnią przyjechać powoli, dojechać i tyle.
W środowisku motocyklowym, ale nie tylko jesteście znani z przeróżnych akcji, które robicie. Skąd się w was to bierze, że wam się chce?
Jak widzimy uśmiech ludzi, jak widzimy, że możemy pomóc, zresztą Karol, wy też się do nas przyłączacie często.
No tak.
Sam wiesz, jaki to jest fan, jeżeli można komuś pomóc, jeżeli można y, gdzieś tam przysłowiowe pięć złotych jeszcze do puszeczki ktoś dorzuci. No jest to coś fajnego, a uśmiech dzieci, uśmiech ludzi, no jest, jest to warte, na pewno.
Nawet ryzykowania upadku i zarysowania swojego motocykla.
Oj, nie będzie, nie będzie tak źle.
Wszystko, wszystko z głową, ale jak mówię, no dla mnie to jest ważne, że po prostu y, robię to, co lubię, a przy okazji jak można przy tym pomóc, no to
<laughs> I sprawić fan, bo to jest ważne.
<laughs> Moto, Motomisja też powstała, dlatego że chcieliście zrobić coś więcej pod, pod szyldem właśnie jakiejś takiej organizacji, nawet zupełnie nieoficjalnej.
Sprawić dodatkowy fan. To powstało bardzo spontanicznie, no.
Kto, kto wpadł na pomysł? Damian, Tomek?
W sumie razem, razem jakoś tak wyszło, że zaczęliśmy robić te wspólne wyjazdy nasze motocyklowe, takie lokalne.
w sumie obydwoje.
No a później się przerodziło to już w większe tak zwane rajderki, gdzie jeździmy po naprawdę kilkaset osób w różne miejsca. No oczywiście tu lokalnie w miarę. No, no i dodatkowo wyjazd do Hiszpanii, tak? No to to już...
Czyli sprawdziliście się, to inni motocykliści chcieli z wami jeździć, dlatego że robiliście to dobrze po prostu.
I mam nadzieję, że nadal będziemy robić to dobrze i wszystkim się podoba, więc...
No i świadczy też o tym ilość osób, która do nas przyjeżdża, na te nasze przejażdżki, na nasze imprezy, które organizujemy, więc no widać, że to się jakoś tam przyjęło.
Dobra, to teraz techniczne rzeczy. dziesiątego grudnia, w sobotę, gdzie zbiórka, jak to wszystko wygląda?
Zbieramy się na rynku o godzinie czternastej, posiedzimy pewnie, podejrzewam, do siedemnastej, w zależności też od tego, jaka będzie aura. No najlepiej jakby mówię, ktoś, kto chce do nas dołączyć, niech założy ten strój Mikołaja, wiadomo, jak ktoś nie ma, no to nic na siłę, choć taki strój zdobyć to nie jest problem. Jakieś cukierki niech ze sobą weźmie po prostu dla rozdania dla dzieciaków, postoimy, pohałasujemy troszeczkę.
Będzie tak. jakaś okazja takiego choćby przejazdu kilkoma ulicami Wrześni w takiej no, paradzie Mikołajów?
Myślę, że na końcu przejedziemy też przez Wrześnię, żeby no, troszkę hałasu narobić. Yy, Więc jak najbardziej zapraszamy serdecznie.
W zeszłym roku się udało, więc myślę, że w tym roku też.
Tak, postoimy, po, po, pośmiejemy się, pogadamy.
To, li-
Warto przyjść, przybić piątkę z nami.
to liczymy na to, że się pojawi jak najwięcej osób. Profilowy Facebook Motomisja, a moimi i Państwa gośćmi byli dzisiaj założyciele Motomisji, ludzie z wielką wyobraźnią i ogromną pasją, Tomek Pawłowski, dziękuję. I Damian Pawłowski, dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki serdeczne.